Cześć, witam Cię serdecznie w Słodki Piątek na moim kanale OdkrywajzEwą. Dzisiaj będzie się bardzo dużo działo w moim odcinku, ponieważ mam nowego gościa w mojej kuchni i chciałabym Ci go dzisiaj przedstawić, a więc zostań ze mną do końca. Być może dotarły już do Ciebie wieści, ponieważ internet już huczy. Um, dość sporo informacji pojawiło się na ten temat. U mnie dzisiaj pierwszy raz na moim kanale przyjaciel Thermomixa, mój nowy gość w kuchni Thermomix Friend, czyli urządzenie, które będzie wspomagać Thermomix w gotowaniu. Już za moment pokażę Ci, jak on wygląda i jak można go używać. Dzisiaj dowiesz się tylko pobieżnych informacji, a na więcej szczegółów zapraszam Cię na najbliższy wytrawny wtorek. Tam opowiem Ci więcej o tym urządzeniu. Ale nie zapominam o tym, że dziś Słodki Piątek i przygotowałam dla Ciebie przepis na biszkopt, ponieważ chcę Ci pokazać, jak w łatwy sposób można w urządzeniu Thermomix przygotować biszkopt, ale nie będzie to biszkopt sauté. Przygotowałam również dla niego krem i pyszne mrożone truskawki z galaretką. A przepis ten otrzymałam od mojej klientki i koleżanki Ani. Aniu, bardzo Ci dziękuję za Twoje inspiracje, jesteś niesamowita i nieoceniona. A więc dzisiaj przygotowuję przepis na szybki biszkopt Ani. A więc tak wygląda przyjaciel urządzenia Thermomix, Thermomix Friend. Jest bardzo malutki, zajmuje mało miejsca. Naczynie jest tak duże jak do Thermomixa, ponieważ możemy sobie zamieniać naczynia i pracować jednocześnie na dwóch urządzeniach w ten sposób, więc pojemność dwa litry dwieście zostaje ta sama. Jeśli chodzi o gotowanie i pomoc Thermomix Friend, oczywiście możemy działać nim tak jak na urządzeniu Thermomix, czyli w dwojaki sposób. Po pierwsze sterowanie ręczne, ustawiając sobie czas, temperaturę i obroty, oraz sterowanie automatyczne, czyli przepisy, które są dedykowane do Thermomix i Thermomix Friend, automatycznie przełączają parametry na urządzenie Thermomix Friend. Są one połączone poprzez Bluetooth, i możemy w ten sposób przemieniać się przepisami i przesyłać na Thermomix Friend. Tak jak mówiłam wcześniej, więcej o tym sprzęcie opowiem Ci już we wtorek, a dziś przechodzę do przygotowania przepisu, a do tego przepisu będę potrzebowała jajka, mąkę, odrobinę proszku do pieczenia, szczyptę soli, wszystko mam tutaj już dodane w mące, cukier, galaretkę truskawkową, truskawki mrożone, wodę, motylek, oczywiście blaszkę wyłożoną papierem. W moim przypadku jest to dzisiaj tortownica do pieczenia biszkoptu. I przepis rozpoczynam od włączenia piekarnika te, na temperaturę stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie oczywiście góra, dół. Blaszkę mam już wyłożoną papierem. Następnie do naczynia miksującego wkładam motylek między noże i dodaję cztery całe jajka. Następnie sto dwadzieścia gramów cukru. Mam tutaj też w środku jedną łyżeczkę cukru waniliowego, wykonanego oczywiście w urządzeniu Thermomix. Zamykam naczynie miksujące i teraz przez sześć minutek w temperaturze trzydziestu siedmiu stopni na obrocie cztery będę sobie ubijała te jajka z cukrem, ale w międzyczasie przygotuję już sobie Thermomix Friend, aby podgrzał mi wodę na moją galaretkę, ponieważ w trakcie, kiedy będę piekła biszkopt, będę chciała, aby ta galaretka już wystygła. Więc wlewam do naczynia miksującego tysiąc dwieście gramów wody, zamykam naczynie i ustawiam sobie ręcznie czas grzania piętnaście minutek, temperatura sto stopni, obrót jeden. I w tym czasie, kiedy będzie mi się ubijał biszkopt, Thermomix Friend podgrzeje mi wodę na galaretkę, a więc włączam urządzenie na obrót, obrót cztery. Gotowe. Po sześciu minutkach ubijania jajek z cukrem pod temperaturą wyglądają w ten sposób, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ teraz kolejny krok to ubijanie dalsze, również przez sześć minutek na obrocie cztery, tym razem już bez temperatury.
Minęło siedem minutek, Thermomix Friend osiągnął sto stopni. Zatrzymuję go w tym momencie i do naczynia miksującego wrzucę trzy galaretki truskawkowe. I następnie zamykam naczynie miksujące i będę chciała, żeby teraz Thermomix Friend mieszał mi tą galaretkę, ale już bez temperatury, więc wyłączę temperaturę, zostawiam tylko czas i ustawiam obrót dwa, aby tylko w tej gorącej wodzie wymieszał mi galaretkę do rozpuszczenia. Czas ubijania się zakończył. Moje jajka są już ubite i kolejny krok to dodanie mąki pszennej, a w Thermomix Friend zatrzymuję moją wymieszaną galaretkę. Zobacz, jak pięknie się rozpuściła. Mam nadzieję, że jest to widoczne. I teraz zostawiam ją tylko do wystudzenia. Nie potrzebowałam stać przy niej i jej mieszać. Urządzenie samo mi wymieszało składniki. Następnie do naczynia miksującego wrzucam sto dwadzieścia gramów mąki pszennej, szczyptę soli oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Mam to tutaj wszystko w jednej miseczce. Następnie zamykam naczynie miksujące i przez cztery sekundki na obrocie trzy razem z motylkiem mieszam wszystkie składniki. Tak? Następnie zdejmuję motylek i jeszcze sprawdzę przy pomocy kopystki, czy jest potrzeba wymieszania składników, a następnie przekładam na przygotowaną blaszkę. Zdejmuję motylek, przemieszam wszystko jeszcze razem kopystką, tak jak mówiłam przed momentem. Mąka super się wymieszała, a więc przekładam ciasto do tortownicy. Oczywiście pomagam sobie, aby zdjąć ciasto z noży. Zamykam naczynie miksujące i włączam na sekundkę na duże obroty. Gotowe. I teraz spokojnie zgarnę resztę ciasta, a moje noże są idealnie czyste. Rozprowadzam biszkopt równomiernie po formie.
Wyrównuję wierzch i piekę ciasto przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minutek, oczywiście w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni, tak jak mówiłam wcześniej. W trakcie, kiedy biszkopt się piecze w piekarniku, moja galaretka właśnie stygnie, a ja chcę Ci jeszcze krótko opowiedzieć o kremie, który przygotowałam do tego biszkoptu. Dziś nie będę Ci zawracała głowy tym przepisem, ponieważ znajdziesz go już na moim kanale. Jest to krem budyniowy, który przygotowywałam już wcześniej w odcinku z rurkami z kremem. Znajdziesz pod tym odcinkiem wszystkie proporcje oraz sposób jego przygotowania. Oczywiście podlinkuję Ci tutaj u góry, abyś mogła przenieść się do tego wideo i sprawdzić przepis na ten krem. Czas pieczenia biszkoptu się zakończył, wyjmuję go z piekarnika. Wygląda w ten sposób i teraz zrobię coś, co być może dla Ciebie jest nowością, a być może robisz to Ty również swoimi biszkoptami, a mianowicie zawsze, kiedy wyjmę biszkopt z piekarnika, rzucam nim o podłogę. Gotowe? <laughs> Chodzi tutaj o to, aby wszystkie powietrze, które jest w biszkopcie zawarte, w tym momencie rzucania wydostało się z niego, wtedy biszkopt nie upadnie. A więc teraz rzucony biszkopt odstawiam na bok do wystudzenia. Biszkopt się już wystudził, teraz sobie go przekroję. Zobacz, jak wygląda mój biszkopt nieopadnięty, wszędzie jest równy. I przyznam Ci szczerze, że odkąd dowiedziałam się o tym sposobie rzucania biszkoptu, właśnie zawsze taki mi wychodzi. Wcześniej zdarzało mi się tak, że u góry był wyższy, a z boków opadał. Czasem na odwrót się działo. Teraz, od kiedy stosuję ten sposób, zawsze mój biszkopt jest równy. Jeśli jeszcze tego nie stosujesz, wypróbuj, warto. Ja teraz mój biszkopt przekroję na pół, ponieważ przygotowałam sobie krem, tak jak już wcześniej Ci mówiłam, i będę do środka dawała krem. A więc przekroję biszkopt.
Super. I teraz dolną część wkładam z powrotem do blaszki, a górną zostawiam na momencik z boku. Ja dlatego wkładam ją do formy z powrotem, ponieważ jak będę wylewała te truskawki z galaretką, chciałabym, aby zastygły równo z formą, aby nie zjeżdżały mi w dół, dlatego też wkładam z powrotem ciasto do blaszki. I teraz tak, na ten spód układam przygotowany wcześniej krem. Tak jak już Ci wspominałam wcześniej, przepis znajdziesz w odcinku z rurkami, z kremem. Jest to krem budyniowy, bardzo prosty i łatwy w przygotowaniu. Wysmaruję cały spód, oczywiście równomiernie. I zakładam górną część biszkoptu, lekko dociskam, aby wyrównać. I w ten sposób mam przygotowany biszkopt, a teraz zajmę się przygotowaniem mrożonych truskawek z galaretką. Moja galaretka już się wystudziła, dalej czeka tutaj w Thermomix Friend. Następnie do naczynia miksującego będę wrzucała około pięćset gramów zmrożonych truskawek. Właśnie po nie idę, ponieważ włożyłam je z powrotem do zamrażarki, aby mi się nie rozmroziły. Moje truskawki wrzucam do naczynia miksującego. Gdzieś mi tu uciekły. Zwracam uwagę, aby nie były sklejone razem, aby były pojedynczo wrzucone, ponieważ kiedy się posklejają, robi się tak duża bryła, że ciężko Thermomixowi to rozdrobnić. I teraz przez dziesięć sekundek na obrocie osiem. I truskawki mam rozdrobnione w pył. Już Ci pokazuję, jak wyglądają. Spójrz, jest po prostu pyłek. Zgarniam sobie to, co mam gdzieś tutaj na wierzchołku, aby spadło na dół. I teraz tak rozdrobnione truskawki zalewam moją przygotowaną wcześniej już wystudzoną galaretką. Na ten moment galaretka ma temperaturę czterdzieści stopni. Zalewam truskawki.
I mieszam wszystkie składniki razem, żeby te truskawki się równo połączyły z galaretką. Zobacz, jak po dwóch minutkach galaretka już ma konsystencję kisielu. I w tym momencie wlewam ją na biszkopt równomiernie na całą powierzchnię. Ja tutaj jeszcze nie powiedziałam Ci na początku, ale jeśli chodzi o wielkość blaszki tortownicy, którą używam, jest to rozmiar dwadzieścia osiem centymetrów, więc taka dosyć spora. Myślę, że na mniejszą blaszkę potrzebowałabyś użyć mniej galaretek i mniej truskawek, dlatego że zobacz, jak moja tortownica jest wypełniona po brzegi. I teraz tak przygotowane ciasto wkładam dosłownie na piętnaście minutek do lodówki, żeby tylko całkowicie stężała galaretka i ciasto jest gotowe do podania. Efekt końcowy szybkiego biszkoptu z mrożonymi truskawkami i galaretką. I od siebie dodałam właśnie ten krem budyniowy. Aniu, bardzo Ci dziękuję za Twoją inspirację i pomysł. Ciasto jest bardzo pyszne. Polecam Wam, wypróbujcie, przetestujcie. Przepis jest naprawdę bardzo szybki. Sposób dodania mrożonych owoców do galaretki rewelacyjnie sprawdzi się, jeśli nie masz czasu na tężenie galaretki, ponieważ dzieje się to bardzo szybko. Myślę, że warto spró- spróbować również z innymi owocami, ale truskawki są naprawdę bardzo pyszne. A, a jeśli Ty chcesz, abym wypróbowała Twój przepis, odezwij się do mnie, z chęcią to zrobię. Jeśli chodzi o Thermomix Friend, pokrótce dzisiaj poznałaś, poznałeś to urządzenie. Tak jak mówiłam na początku, zapraszam Cię już na wytrawny wtorek, a tam opowiem Ci więcej o tym świetnym duecie oraz jak zwykle we wtorek ugotuję dla Ciebie coś wytrawnego. Będzie to przepis wykonany na obydwu urządzeniach. Także zapraszam Cię serdecznie. A dzisiaj się z Tobą żegnam. Życzę Ci dużo zdrówka. Trzymaj się, pa pa.